Primoje Ajdowszczyna.
Schwarzkopf prezentuje Berlin. Deszcz. Doskonała fryzura. Los Angeles. Słońce. Optymalna ochrona włosów. Hawaje. Wiatr. Fryzura wciąż idealna. Taft na każdą pogodę. Zawsze idealna fryzura.
Prawie zawsze.
Taft na każdą pogodę. Zawsze idealna fryzura. Schwarzkopf. Profesjonalna pielęgnacja włosów dla Ciebie.
Zapraszamy Cię w podróż po krainie Frutiny. Tutaj możesz cieszyć się wszystkimi skarbami wsi, które teraz kryje w sobie Nestle Frutina. Posmakuj pełnoziarnistych, chrupiących płatków pszennych z kawałkami wybornych polskich jabłek i słodkimi rodzynkami. Mmm, tak może smakować tylko Nestle Frutina. Nestle Frutina. Zasmakuj w skarbach wsi.
Po pieniądze z lokaty zapraszam za trzy miesiące.
Only the lonely
Za trzy miesiące.
know the way I feel
Za trzy miesiące. Trzy miesiące.
Konto lokacyjne w Raiffeisen Bank Polska S A to zysk jak na lokacie i pieniądze dostępne w każdej chwili. Skorzystaj z promocji, a ten niezwykły kalendarz będzie Twój. Zadzwoń zero osiemset jeden sześćset dwa osiemset jeden.
Marzysz o samochodzie, w którym będziesz mistrzem każdego ruchu? Zbudowaliśmy go dla Ciebie. Nowy Opel Vectra z interaktywnym układem jezdnym.
Tato, o czym myślisz?
Proszę Państwa, w Krakowie sześć jeden Maciej Stolarczyk strzelił. Yy, Maciej, za chwilę spotkanie, przepraszamy, to precedens, ale po prostu dzisiaj tych spotkań dużo. Jedno po drugim, w związku z tym za chwilę już będą wychodzić zawodnicy w Utrechcie na boisko. Utrecht Legia i w związku z tym przenosimy się za moment do Utrechtu.
W każdej chwili możesz potrzebować świeżego oddechu. Dlatego gumę do żucia Winterfresh powinieneś mieć zawsze przy sobie. Winterfresh zapewnia mroźny i świeży oddech.
Wszystkiego najlepszego, kochanie.
Och, jaki cudny! Ale dwa telefony to dwa rachunki. Będziemy płacić dwa razy więcej.
Zapomnij o drugim rachunku. To przecież Idea Optima i zupełnie nowy pakiet domowy. Dzięki niemu będziemy mieli wspólny rachunek i abonament. A co więcej, będziemy rozmawiać ze sobą po wyjątkowej cenie. Wspólne darmowe minuty i es em esy podzielimy według potrzeb.
Za dwa telefony zapłacimy jak za jeden.
Nowość. Pakiet domowy w Idei Optimie.
A ja też dostanę telefon?
A lekcję odrobiłeś?
Nowa guma do żucia Winterfresh Icy Blast zapewnia mroźny i świeży oddech.
Ładny ten samochód kupiliśmy.
Dynamiczny silnik jeden jeden.
Zmieścimy się w piątkę?
Piątkę? Bliźniaki. Zmieścimy się.
No to wsiadamy, chłopaki.
Nowa gama Seicento z silnikiem jeden jeden Fire. Zapłać teraz jedenaście tysięcy osiemset złotych, a drugą połowę po roku.
Nadkwaśność, ból żołądka, zgaga. Stosuję Manti, gdyż działa potrójnie.
Manti szybko usuwa dolegliwości, pomaga leczyć podrażnienia, chroni żołądek na dłużej. Manti na żołądek tak działa, że ulga szybka i trwała.
Dobry wieczór Państwu, stadion Galgenwaard w Utrechcie, rewanżowe spotkanie pierwszej rundy Pucharu.
Jennifer Lopez. Teraz naprawdę możesz się z nią spotkać. Spełnij swoje marzenia. Kup Kinder Bueno. Możesz też mieć jeden z osiemdziesięciu tysięcy nowych singli Jennifer Lopez. Tylko kup Kinder Bueno.
Nowy Peugeot dwieście sześć S W. Bezkompromisowy.
Wcześniej Calgonit trzy w jednym połączył detergent, nabłyszczacz i środek o właściwościach soli. Nowe tabletki Calgonit trzy w jednym Total zawierają czerwone granulki, które zmiękczą brud i pozwolą Ci domyć naczynia bez uprzedniego namaczania ich. A rewolucyjna technologia Powerball sprawi, że Twoje naczynia będą błyszczeć za każdym razem. Nowy Calgonit trzy w jednym Total w Twojej zmywarce to doskonały, totalnie błyszczący rezultat bez namaczania. Również w postaci proszku.
Najbardziej mi się podobało, Maciej, to, że zostałeś przywołany na boisko. Ale chyba dzisiaj Adam Piekutowski spisuje się dobrze. Kilka sytuacji było takich, które rzeczywiście zagrażały Wiśle.
Spisuje się, spisuje się dobrze. Raz bardzo czujnie wyszedł z bramki, bardzo szybko podjął odważną decyzję i, i dzięki, dzięki takiej właśnie szybkiej decyzji, odważnej uchronił Wisłę od utraty bramki. Koledzy komentujący spotkanie pytali, czy wyszedłbym na boisko, gdyby zaszła taka konieczność. Po dwóch, dwa tygodnie temu wydawałoby się, że akurat przeciwko zespołowi Primoria to jeszcze mógłbym, że mógłbym jeszcze rękę w szatni zostawić, ale dzisiaj koledzy grający w Wiśle w formacjach obronnych robią wszystko, żebym zmienił zdanie.
Że można. Yy, tak? Aż wszyscy? Może poza Arkiem Głowackim.
No tak, no może poza Arkiem Głowackim, ale, ale dają się zaskakiwać no, bardzo prostemu rozegraniu piłki dwadzieścia trzydzieści metrów przed bramką własną. We trzech atakują jednego zupełnie niegroźnego, odwróconego plecami do bramki napastnika Primoria. No cuda dzisiaj wyczyniają.
Dobrze, za chwilę to pokażemy, proszę Państwa, ale być może część z Państwa wracała później do domu. No dzisiaj mamy dobry wynik, bowiem w pierwszym spotkaniu rozegranym meczu w Płocku na stadionie Płockiej Wisły Polonia Warszawa wygrała z Porto dwa do zera i popatrzmy na bramki z tego meczu, tym bardziej, że jest to wynik, który zasługuje absolutnie na uwagę, mimo że gra była różna.
No to bardzo dobrze wykonany rzut, rzut rożny, dobra główka na tak zwanym krótkim słupku. Wszyscy trenerzy i piłkarze oraz kibice tak nazywają słupek bliższy wykonującemu rzut rożny lub rzut wolny. Dobre strącenie piłki, potem taki trochę przypadkowy, całkiem niecelny strzał Marcina Kusia, ale, ale jednak trafił w swojego kolegę Łukasiewicza, który z bliska dopełnił formalności w zasadzie.
Dziewiętnastolatek przytomnie bardzo się tutaj zachował.
Tak, no tu chciałoby się, żeby Marcin trafił od razu do bramki. Widać, że piłka szła dziesięć metrów obok słupka, ale, ale Łukasiewicz bardzo dobrze sobie poradził z tym dosyć mocnym strzałem.